Witam, witam widzów w dzisiejszym nowym odcinku. Z tej strony JakubPolska1234. Dzisiaj zagramy na Craftplayu w BedWars. Jestem dosyć dobry w BedWarsy, więc myślę, że będzie parę arenek wygranych. Więc dobra, zaczynajmy. Będziemy grać solo na początku, a może jakieś później jeszcze dwójki zagramy. Dobra, wybiorę sobie kolor na niebieski, mój ulubiony. Na start zawsze kupuję sobie beton i budowuję sobie nim łóżko. On jest mocniejszy i lepszy od wełny, a niewiele więcej kosztuje. Kurde, się źle postawił. Dobra, teraz 4 złota i mogę lecieć na jakiś drużynę. A już widzę, ktoś Speed Bridge'a robi. Tak, tak, ale nie doszedł. Dobra, zróbmy TNT Jumpa. I już łóżka nie ma gość. Zabił mnie, kurde. Dobra. Szybko i ty zbieram i znowu go dobijamy. Dobra, mam już 7 złota i 60 żelaza. Powinno mi wystarczyć. Tak, i wystarczyło. A, już tu idzie, widzę. A, TNT. Chodź. A, i na hita poszedł. Nie widać, że nie umiał robić TNT jumpa, bo za wysokiego zrobił. Dobra. Się budujemy na diaksy. Kurde, już są te lagi, już bloki znikają. Nie mogę speedbridge'a przez to zrobić. Kurde, strącił mnie. Tak to bym zrobił speedbridge'a i bym się szybko tu budował, ale przez te lagi serwera to się nie da. Nie wiem, czy ten serwer ma takie lagi tutaj. Zawsze jest jeden i ten sam problem. Bloki lubią zniknąć i się pojawić na nowo. I nie wiem dlaczego. O, już widzę. Gość próbuje do mnie. Kurde, uciekł mi. A już nie żyje. Dobra, ja sobie zbiorę diaksiki. A, tylko jeden zostawił, kurde. Zielony już nie żyje, to super nawet. Dobra. Będzie chociaż ochronka. Dobra, mamy ochronkę.
Dobra, kupujemy TNT i Fireball i Refa. Reszta do skrzynki. Kto tam został? Żółty i biały. Tam jest żółty. Dobra, to szybko go rozwalę. Kupmy sobie lepszy set. Jeszcze jedno TNT. I jeszcze jeden fireball. Dobra, diaksy do skrzynki, te bloki do skrzynki. I jadę go rozwalić. O, on widzę, ma mocno budowane, ale go łatwo rozwalimy. Kurde. Fireballa walnął. Tak myślałem, że walnie, ale dobra, troszkę mu zniszczyłem. Widać Zeus stąd, dobra. TNT wystarczy. Dobra. TNT i refy. Jeszcze jeden by się przydał. O. I bloki, dobra, to lecimy na niego. Teraz tak, żeby nie widział. I zniszczone. Kurde, zabił mnie. Pewnie zostało mu pewnie 2-1 HP, ale mnie zabił, kurde. Ale prawie bym go zabił. To tylko on został, no to łatwo już będzie z nim. O, będę mieć na mieczyk już widzę. O, jeszcze poczekam na jeden sobie diaks. Żeby mieć od razu jeszcze na zbroję. Dobra. O! Kogo tu mamy? Kurde, wyrzucił mnie, dobra. Wyrzućmy to. A to teraz już nie ma ze mną szans. Teraz zostanie w podupie. A, dobra, to góra, góra, dobra, to ja mam czas. Na to, na to. I się skończyła taktyka góra, góra.
Chodź tu, chodź. I wygrana. Pierwsze miejsce. Dobra, teraz sobie widzowie zagramy w dwójeczki. Dwójeczki będzie mi ciężej, ale jakoś sobie poradzimy. Dobra. Rozpoczynamy rynkę dwójeczki. Z kim bym mógł być? Kamilek. A jest K4 Milek. Nubek widzę. O, lognął, to super. Będę sam. Cieszę się. Moja taktyka jak zawsze na start. Choć tu taktyka atak od razu to nie jest najlepsza, jak się jest samemu na dwóch ludzi. Tylko najlepiej się na razie ulepszyć. A, oni już widzę atakują, super. To robimy po prostu taktykę. Aha, super. Jak to mnie tak wywaliło? Aha, jeszcze obudowę zniszczył, super. No jakim cudem go nie dostałem? Nubek z niego. A ten będzie trudniejszym zawodnikiem. Ale zniszczone, łatwo z nim. Dobra. To. Dobra, to se schowam na razie. Zabił mnie. No dobra, ja mam szansę, bez problemu go rozwalę. A, jeszcze drugi doszedł. Co jest? Jakim cudem? Ale cheater. Jak on mnie tak odepnął? Aha. Ale z niego to jest nubek. Się cieszę. Zdychaj, Mendo. Dawać. Mieczyk też.
No chodź, gościu. Kurde, zwaliła mi menda. Nie mam szans. A. Wiedziałem, że na dwóch nie mam szans. Jeszcze tak szybko atakowali. Dobra, widzowie. Trzecią ręką to będą jeszcze raz dwójki. Teraz zagramy je jak najlepiej potrafię. O, nawet fajna mapa, lubię ją. O, widzę jakiś słabek. Słaby gość. A Jezu. Jest, z kim ja muszę grać. Dobra, jeszcze do skrzynki. Gościu, nie zdechnij. Zniszczeni. Łatwo z nimi. Jeszcze ich zabić tylko. O, gość będzie się budował. O Jezu. Aha. Ale gość głupi. A, zabiło go. Różowych nie ma, to idę na diaksy. Dobra. Niebiescy żyją, to ich rozwalę. Aha, ale nubek z niego. Gościu, gdzie się pan wybierasz? Leć pan. Dobra, atakujemy ich.
Co oni tak słabo tu budowali? Ich jeszcze w bazie nie ma. O, teraz dopiero jest jakiś gość. Kurczę, zabili mnie, nie miałem szans, oni są enchantowani, a ja nie. Ale prawie zabiłem jednego ich gościa. Dobra, teraz ich dobijemy. Ale z niego nubek na TNT Jumpa nie potrafi. Zregenerowany, możemy iść na nich. O, i zaatakują ich. No to od tyłu siup i do widzenia gościu. A, już nie ma ich. To akurat rozwalimy teraz. Ostatni zostali. No to będzie z nimi łatwo. Zbroję trzeba sobie kupić. Fireball. Jeszcze jedno TNT. O właśnie. Gdzie pan idzie? Wracać się. Kurde, nie udało mi się. Ale jeden umarł. Ale to ako prawie wszędzie byli, już widzę. A, jeszcze ten gość mi zabrał wszystkie rzeczy. Ja się tu nie dostanę. O, gość tu zostawił i ty, dobra. To ulepszymy się. Ha, po co ja wodę kupiłem? Kurde. Mam plan, pójdę do nich przez środek. No i tu są aqua. I już za chwilę łóżeczka nie będą mieć.
Kurde, wiedziałem, że mnie... O, zrzuciłem go, dobra. Aha, spadłem, super. Zabity jest. No i rozwal. 20 emów miał. Drodzy widzowie, to już koniec tego odcinka na dzisiaj. Zasubskrybujcie kanał i dajcie lajka, jeśli wam się podobało. I oglądajcie jeszcze filmów. Ja się z wami żegnam. Pa, pa.